Dziś odkryjemy razem z Tobą, jak możesz uzależnić kobiety od siebie, łącząc to z głębokimi i mądrymi zasadami filozofii stoickiej. Wyjaśnimy, w jaki sposób stoicyzm uczy potężnych umiejętności, takich jak samoświadomość, empatia, kontrola emocjonalna i nie tylko, i jak te umiejętności mogą zrewolucjonizować Twoje relacje z kobietami. Pamiętaj, jak powiedział Marek Aureliusz, opanuj siebie, trenuj swoją duszę i zamień trudności życiowe w możliwości. Dzięki tej filozofii dowiesz się, jak wzmacniać swoje umiejętności społeczne i poznasz sekrety zdobywania kobiecych serc. W tym filmie dowiesz się, jak nie tylko przyciągnąć kobiety, ale także zaimponować im w trwały sposób. Jeśli jesteś gotowy, odkryjmy pięć umiejętności społecznych, które zadziwią kobiety pod przewodnictwem filozofii stoickiej. Przed rozpoczęciem filmu nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, dzięki czemu będziesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych treściach o tym, jak filozofia stoicka może zmienić Twoje życie.
Zaczynamy.
Filozofia stoicka może nas prowadzić we wszystkich obszarach życia, zwłaszcza w związkach. Stoicy kładą duży nacisk na umiejętności takie jak samokontrola, równowaga emocjonalna, empatia i rozumowanie. W tym filmie dowiemy się, jak możesz wzmocnić swoje relacje z kobietami, czerpiąc inspirację z mądrych zasad stoików. Umiejętności społeczne, takie jak samoświadomość, empatia, kontrola emocjonalna, pewność siebie, cierpliwość, determinacja i pozytywne nastawienie, mogą pomóc Ci przyciągnąć kobiety i sprawić, że Cię podziwiają. Wyjaśnimy, jak możesz rozwinąć te umiejętności i odnieść większy sukces w swoich relacjach z naukami stoików. Jeśli jesteś gotowy, weź głęboki oddech i rozpocznijmy tę podróż wypełnioną stoicką mądrością.
Umiejętność społeczna jeden. Samoświadomość.
Samoświadomość jest jednym z kamieni węgielnych filozofii stoickiej i punktem wyjścia na drodze rozwoju osobistego. Stoicy przywiązują dużą wagę do zasady poznaj siebie, ponieważ bez zrozumienia naszego świata wewnętrznego prawie niemożliwe jest nawiązanie zdrowych relacji ze światem zewnętrznym. Jak powiedział Marek Aureliusz, poznaj swoją duszę, bo ona sama cię nie zdradzi. Samoświadomość to rozpoznawanie i rozumienie swoich wewnętrznych myśli, uczuć i reakcji. Ta umiejętność jest kluczem do sukcesu nie tylko w relacjach z kobietami, ale we wszystkich obszarach życia. Samoświadomość w kontaktach z kobietami pozwala zrozumieć, jak się prezentujesz, jak jesteś postrzegany i jaki wpływ twoje zachowanie ma na innych. Rozmawiając z kobietą, trzeba być wrażliwym na jej potrzeby i uczucia. Ale aby rozwinąć tę wrażliwość, musisz najpierw zrozumieć swój własny świat wewnętrzny.
Na przykład zauważenie, które emocje wyzwalają się podczas kłótni, pomaga kontrolować reakcje emocjonalne i komunikować się bardziej konstruktywnie. Zwiększa to zaufanie i lojalność kobiety wobec ciebie. Stoicki filozof Epiktet mówi: umocnij w sobie mistrzostwo, a wtedy odniesiesz sukces w świecie zewnętrznym. To podkreśla, jak potężnym narzędziem jest samoświadomość. Wykorzystując tę umiejętność w relacjach z kobietami, stale obserwuj siebie i notuj, jak reagujesz w jakich sytuacjach. Z biegiem czasu zwiększy to twoją inteligencję emocjonalną i pomoże ci rozwinąć bardziej zrównoważoną, atrakcyjną osobowość. Samoświadomość oznacza także akceptację własnych mocnych i słabych stron. Podkreślając swoje mocne strony i pracując nad poprawą słabych stron, możesz podejść do siebie i innych bardziej realistycznie. Ta szczerość i pewność siebie zapewnia szczerość i głęboką więź w relacjach z kobietami. Aby odnieść sukces w kontaktach z kobietami, musisz stale się doskonalić i odkrywać swój własny wewnętrzny świat. Proces ten nabiera jeszcze większego znaczenia dzięki naukom stoików. Znalezienie wewnętrznego spokoju jest podstawą nawiązania pokojowych i zdrowych relacji w świecie zewnętrznym. Ostatecznie samoświadomość daje niesamowitą przewagę w relacjach z kobietami. Zrozumienie i kontrolowanie własnych emocji i myśli daje większą pewność siebie i równowagę emocjonalną. To sprawia, że kobiety cię podziwiają i przywiązują się do ciebie. Podróż samoświadomości uzbrojona w stoicką mądrość przekształci nie tylko twoje relacje, ale każdy aspekt twojego życia. Umiejętności społeczne dwa. Empatia i słuchanie. Empatia i słuchanie są bezpośrednio powiązane z zasadami doceniania i rozumienia ludzi, które stanowią kamienie węgielne filozofii stoickiej. Stoicki filozof Epiktet powiedział: najpierw spróbuj zrozumieć, a potem staraj się być zrozumiany. Podkreśla to, że zrozumienie emocji i myśli innych jest kluczem do budowania zdrowych, głębokich relacji. Empatia to zrozumienie uczuć i doświadczeń drugiej osoby z jej perspektywy. Pozwala to na nawiązanie emocjonalnej więzi z drugą osobą i pomaga rozwinąć z nią głębszą relację. Empatia w relacjach z kobietami pozwala zrozumieć ich potrzeby, pragnienia i stany emocjonalne. Daje to możliwość zdobycia ich zaufania i stworzenia trwałej więzi. Filozofia stoicka zaleca docenianie innych i akceptowanie ich wartości jako ludzi. Takie podejście ułatwia wczuwanie się w kobiety i prawdziwe słuchanie ich w związkach. Kiedy rozmawiasz z kobietą, prawdziwe słuchanie i zrozumienie tego, co mówi, pokazuje, że ją cenisz i troszczysz się o jej świat emocjonalny. Zwiększa to jego zaufanie i lojalność wobec ciebie. Słuchanie to nie tylko słuchanie, wymaga także aktywnego i uważnego skupiania się na tym, co mówi druga osoba. Aktywne słuchanie oznacza pełne zrozumienie tego, co mówi druga osoba i przekazywanie jej znaczących informacji zwrotnych.
To pokazuje, że cenisz drugą osobę i przejmujesz się jej zdaniem. Możesz wdrożyć pewne strategie, aby poprawić empatię i słuchanie w swoich interakcjach z kobietami. Pierwszego pełne skupienie. Skup całą swoją uwagę na drugiej osobie, gdy ona mówi. Odłóż telefon i inne rozrywki. Drugi kontakt wzrokowy. Nawiązanie kontaktu wzrokowego pokazuje drugiej osobie, że naprawdę ją interesujesz. Trzeciego aktywne uczestnictwo. Żądawaj pytania, aby podtrzymać rozmowę i okaż zrozumienie, podsumowując to, co powiedziała druga osoba. Czwarta refleksja emocjonalna. Okaż empatię, pokazując, że rozumiesz i czujesz emocje drugiej osoby. Użyj na przykład wyrażeń takich jak rozumiem, że czujesz się naprawdę zdenerwowany w tej sytuacji. Empatia i umiejętności słuchania pomagają budować głębokie więzi i rozwijać zdrową komunikację w relacjach z kobietami. Umiejętności te pozwalają zrozumieć potrzeby emocjonalne drugiej osoby i odpowiednio na nie odpowiedzieć. Mądrość stoicka prowadzi cię w podróży pełnej empatii i słuchania oraz pozwala wykorzystać te umiejętności we wszystkich obszarach życia. W rezultacie empatia i słuchanie nie tylko tworzą krótkotrwałą atrakcyjność w relacjach z kobietami, ale są także podstawą budowania długotrwałych, solidnych relacji. Rozwijając te umiejętności, możesz zdobyć serca kobiet i stworzyć z nimi głębokie, znaczące więzi. Kierując się filozofią stoicką, włącz empatię i słuchanie do swojego codziennego życia i obserwuj, jak zmieniają się twoje relacje.
Umiejętność społeczna trzy. Kontrola emocjonalna.
Kontrola emocji ma kluczowe znaczenie dla filozofii stoickiej i jest kluczem do sukcesu we wszystkich obszarach życia, zwłaszcza w związkach. Stoicy uznają, że emocje są naturalne, ale radzą, aby nie pozwalać, aby te emocje nami kontrolowały. Jak powiedział Marek Aureliusz, szczęście jest w duszy. Jest niezależne od warunków zewnętrznych. Kontrola emocji w relacjach z kobietami oznacza rozpoznawanie, zrozumienie i zarządzanie swoimi reakcjami emocjonalnymi. Pozwala to zachować spokój i podejmować logiczne decyzje w stresujących lub złożonych sytuacjach. Kontrola emocjonalna pomaga utrzymać zdrowie emocjonalne zarówno ciebie, jak i drugiej osoby, a także sprawia, że twój związek jest bardziej zrównoważony i zdrowy. Stoicki filozof Epiktet powiedział: to nie wydarzenia cię niepokoją, ale twoja niewiara. Stanowi to podstawę kontroli emocjonalnej. Nie same wydarzenia są ważne, ale to, jak na nie reagujemy.
Kontrola emocji polega na świadomym zarządzaniu tymi reakcjami. Oto kilka strategii poprawy kontroli emocjonalnej w relacjach z kobietami. Pierwsza, świadomość i akceptacja. Rozpoznaj i zaakceptuj swoje emocje. Świadomość swoich emocji jest pierwszym krokiem do ich kontrolowania. Na przykład, gdy odczuwasz zazdrość lub złość, zidentyfikuj i uznaj te uczucia. Drugie, ćwiczenia oddechowe. Głębokie oddychanie w chwilach stresu lub wzruszeń uspokaja układ nerwowy i pozwala jaśniej myśleć. Ustabilizuj swój stan emocjonalny, biorąc kilka głębokich oddechów. Trzeciego, logiczne myślenie. Użyj umiejętności logicznego myślenia, aby kontrolować swoje emocje. Zanim zareagujesz emocjonalnie na jakąś sytuację, oceń ją logicznie i zastanów się, jak najlepiej możesz zareagować. Czwartego, pozytywny dialog wewnętrzny. Mów do siebie pozytywne i wspierające słowa. Na przykład potrafię kontrolować tę sytuację lub potrafię zachować spokój i logicznie myśleć. Piąty, dystans emocjonalny. W sytuacji intensywnej emocjonalnie cofnij się o krok i oceń sytuację z obiektywnej perspektywy. Pomoże ci to lepiej zarządzać reakcjami emocjonalnymi. Kontrola emocji buduje zaufanie i szacunek w relacjach z kobietami. Kobiety pociągają mężczyźni, którzy są stabilni emocjonalnie i kontrolują, ponieważ zapewnia to bezpieczne i zdrowe środowisko w związku. Poprawa kontroli emocjonalnej czyni cię silniejszym i bardziej odpornym, nie tylko w związkach, ale we wszystkich obszarach życia. Kierując się filozofią stoicką, włącz kontrolę emocjonalną do swojego codziennego życia. Ta umiejętność pomoże ci zachować spokój w trudnych sytuacjach, podejmować logiczne decyzje i budować zdrowe, zrównoważone relacje. Kontrola emocjonalna pokazuje, że cenisz nie tylko siebie, ale także drugą osobę i dbasz o jej zdrowie emocjonalne. Podsumowując, kontrola emocjonalna to umiejętność, która wyróżnia cię na tle innych i zapewnia długotrwały sukces w relacjach z kobietami. Rozwijanie tej kontroli jest możliwe i można je skutecznie wdrożyć dzięki stoickiej mądrości. Aby zdobyć serca kobiet i stworzyć z nimi głębokie, znaczące więzi, uczyń kontrolę emocjonalną częścią swojej codziennej praktyki. Umiejętności społeczne cztery. Pewność siebie. Pewność siebie jest kamieniem węgielnym filozofii stoickiej i kluczem do sukcesu zarówno w rozwoju osobistym, jak i w relacjach. Stoicy podkreślają, jak ważna jest znajomość własnej wartości i mocy, aby stawić czoła wyzwaniom życia i nawiązać zdrowe relacje z innymi. Marek Aureliusz powiedział: znajdź w sobie siłę, bo to cię uchroni przed wszelkimi problemami ze strony świata zewnętrznego.
Pewność siebie oznacza znajomość siebie i swoich możliwości oraz działanie z wewnętrznym spokojem i determinacją, które towarzyszą tej wiedzy. Pewność siebie zwiększa Twoją atrakcyjność i charyzmę w relacjach z kobietami. Kiedy kobieta jest z pewnym siebie mężczyzną, czuje się przy nim bezpieczna i wartościowa. Filozofia stoicka zapewnia mocny fundament do rozwijania pewności siebie. Stoicy twierdzą, że czynników zewnętrznych nie można kontrolować, ale możemy kontrolować nasze własne myśli, uczucia i reakcje. To zrozumienie tworzy poczucie wewnętrznej siły i pewności siebie. Niektóre strategie zwiększające pewność siebie. Pierwsza, znajomość własnej wartości. Bądź świadomy własnej wartości i umiejętności. Dostrzegaj swoje mocne strony i podkreślaj je. Stale doskonal się i zdobywaj nowe umiejętności. Drugiego, pozytywne myślenie. Wspieraj się pozytywnymi myślami. Stosuj pozytywne dialogi wewnętrzne typu mogę osiągnąć, jestem wartościowy. To zwiększa Twoją pewność siebie. Trzeciego, wyprostowana postawa i mowa ciała. Używaj pewnej mowy ciała.
Stan prosto, nowy kontakt wzrokowy i utrzymuj otwart, zrelaksowan postaw.
To nie tylko sprawi, że będziesz wyglądać na pewną siebie na zewnątrz, ale także pomoże Ci poczuć się silniejszym wewnętrznie. Czwartego, bycie przygotowanym. Dobre przygotowanie zwiększa Twoją pewność siebie. Przed spotkaniem lub ważną rozmową dobrze się przygotuj. Zaplanuj, co powiesz i jak się zachowasz. Piąte, stawianie czoła strachom. Zaakceptuj swoje lęki i staw czoła imienia. Stoicy twierdzą, że przezwyciężanie lęków i niepokojów jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie pewności siebie. Pokonaj te lęki, rzucając się w trudne sytuacje. Pewność siebie tworzy nieodpartą siłę przyciągania w relacjach z kobietami. Mężczyzna pewny siebie to taki, który jest pogodzony ze sobą i wie, czego chce w życiu. To cecha, którą kobiety szanują i chcą mieć w pobliżu. Kierując się filozofią stoicką, włącz pewność siebie do swojego codziennego życia. Zwiększy to twoją zdolność radzenia sobie w trudnych sytuacjach, czyniąc cię bardziej atrakcyjną i charyzmatyczną osobą. Pewność siebie sprawi, że odniesiesz większy sukces i będziesz szczęśliwszy, nie tylko w relacjach z kobietami, ale we wszystkich obszarach życia. Podsumowując, pewność siebie to umiejętność, która wyróżnia cię na tle innych i zapewnia długotrwały sukces w relacjach z kobietami. Stoicka mądrość prowadzi cię w rozwijaniu tego zaufania i nadaje głęboki sens twojemu życiu. Spraw, aby pewność siebie stała się częścią twojej codziennej praktyki, aby zdobyć serca kobiet i zbudować z nimi głębokie, znaczące więzi. Umiejętności społeczne pięć. Pozytywna perspektywa.
Pozytywna perspektywa jest ważnym elementem filozofii stoickiej, który decyduje o tym, jak postrzegamy życie i jak radzimy sobie z wyzwaniami. Stoicy uczą, jak zachować wewnętrzny spokój i szczęście pomimo nieuniknionych wyzwań życiowych. Jak powiedział Epiktet, tajemnica szczęścia nie zależy od sytuacji, ale od tego, jak je postrzegamy. Pozytywne nastawienie wymaga patrzenia na wydarzenia i sytuacje z pozytywnej perspektywy, dostrzegania szans lub uczenia się w każdej sytuacji. Pozytywne nastawienie do relacji z kobietami nie tylko czyni cię atrakcyjnym i zachęcającym, ale także pomaga uczynić twoje relacje silniejszymi i zdrowszymi, wykazując odporność na trudności. Sposoby rozwijania pozytywnej perspektywy, kierując się filozofią stoicką. Pierwszego przeformułowanie myśli. Znajdź pozytyw w każdej sytuacji. Na przykład, gdy pokłócisz się, potraktuj ją jako okazję do lepszego zrozumienia i rozwoju relacji. Pomoże ci to przekształcić negatywność w pozytywną perspektywę. Druga praktyka wdzięczności. Codziennie zapisuj rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Dzięki temu twój umysł będzie skupiał się na pozytywnych rzeczach, a ty będziesz bardziej odporny na negatywne. Trzeciego skoncentruj się na rzeczach, na które masz wpływ. Stoicy podkreślają znaczenie skupiania się na rzeczach, które możemy kontrolować. Na czynniki zewnętrzne mamy ograniczoną kontrolę, ale nasze myśli i reakcje są całkowicie w naszych rękach. Dzięki tej świadomości możliwe jest rozwinięcie pozytywnego nastawienia. Czwartego pozytywny dialog wewnętrzny. Bądź dla siebie miły i utrzymuj pozytywny dialog wewnętrzny. Wspieraj się stwierdzeniami takimi jak dam sobie radę, wszystko będzie lepiej. Piąte wypełnianie otoczenia pozytywnymi ludźmi. Spędzaj czas z ludźmi, którzy mają pozytywną energię. Pomoże ci to również rozwinąć i utrzymać pozytywne nastawienie. Pozytywna perspektywa w relacjach z kobietami sprawia, że czują się przy tobie szczęśliwsze i spokojniejsze. Pozytywni ludzie przekazują energię i szczęście innym wokół siebie. To sprawia, że kobiety chcą spędzać z tobą więcej czasu i stają się dla ciebie bardziej atrakcyjne. Pozytywne nastawienie zwiększa także twoją zdolność radzenia sobie z wyzwaniami. W związku nieuchronnie pojawią się trudności i przeszkody. Podejście do takich sytuacji z pozytywnej perspektywy pozwala na bardziej konstruktywne radzenie sobie z problemami i dalsze wzmocnienie relacji. Kierując się filozofią stoicką, włącz pozytywną perspektywę do swojego codziennego życia. Dzięki temu będziesz szczęśliwszy i odniesiesz większy sukces nie tylko w relacjach z kobietami, ale we wszystkich obszarach życia. Pozytywna perspektywa poprawia jakość życia zarówno ciebie, jak i ludzi wokół ciebie.
Podsumowując, pozytywne nastawienie to umiejętność, która wyróżnia cię na tle innych i zapewnia długotrwały sukces w relacjach z kobietami. Rozwijanie i utrzymywanie tego pozytywnego nastawienia dzięki stoickiej mądrości nadaje głęboki sens Twojemu życiu. Niech pozytywne nastawienie stanie się częścią Twojej codziennej praktyki, aby zdobyć serca kobiet i zbudować z nimi głębokie, znaczące więzi. Dziś odkryliśmy siedem ważnych umiejętności społecznych, które pozwolą Ci odnieść sukces w relacjach z kobietami, kierując się filozofią stoicką. Każda z nich ma kluczowe znaczenie nie tylko dla zdobycia serc kobiet, ale także dla prowadzenia szczęśliwszego i bardziej zrównoważonego życia. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Podziel się z nami swoimi komentarzami i przemyśleniami, ponieważ Twoja opinia jest dla nas bardzo cenna. Do zobaczenia w następnym filmie.